Cześć, dzisiaj się z Wami witam z Doliny Białej Wody. Idziemy właśnie na tak zwane taborisko, czyli jedyne miejsce na terenie Tatr Słowackich, gdzie wspinacze mogą legalnie biwakować. My jednak nie zamierzamy tam spać, chcemy po prostu dotrzeć w tamto miejsce, tam będziemy schodzić ze szlaku, no i zaczynać podejście w stronę głównego celu naszej dzisiejszej wycieczki, czyli Ciężkiej Turni. Dziś ma być piękny, słoneczny dzień, niebo czyste, mały wiatr, bez opadów. No tyle, że jest dość chłodno. Tutaj w dole są jeszcze lekkie przymrozki, ale za parę godzin już powinno być ciepło. Zresztą teraz podchodzimy od północy, a na szczyt będziemy się zbliżać od południa i od zachodu, więc tamte wystawy są zdecydowanie cieplejsze. Nie będzie już takiego szronu jak tutaj. Do taboriska mamy jeszcze jakieś dwadzieścia trzydzieści minut łatwym szlakiem, więc myślę, że po prostu odezwę się dopiero z tamtego miejsca. Ok, jesteśmy na miejscu. Niebieski szlak dalej w tą stronę. Taborisko tutaj. Tam są wiatki, podesty na namioty. Zaraz wam zresztą dokładniej pokażę. Trzeba tylko jeszcze kawałek przejść przez las. O właśnie, takie coś. Tam nawet stoi czyjś namiot. My jesteśmy obecnie na wysokości tysiąc trzysta. Zaraz idziemy dalej tam, w stronę Doliny Ciężkiej. Więc taborisko zostaje z tyłu. My tu wchodzimy na ścieżkę przy potoku. No i lada chwila będziemy go przekraczać. Dolina Ciężka jest generalnie gdzieś tam. Podejście pewnie na godzinę. Wszystko zależy oczywiście od tempa i warunków. O, tu czasem jest woda, ale dzisiaj można po prostu przejść po dnie tego koryta. Natomiast drugi mostek jest tam dalej i raczej tam już będzie trzeba skorzystać. Jest wspomniany mostek. No i powiem wam, że przejście po nim może być niemałą przygodą dzisiaj, bo nie dość, że jest coraz bardziej rozwalony, to jeszcze wyraźnie widać, że są oblodzenia. Za mostkiem dalej ścieżka, ale z tego co pamiętam, to będzie jeszcze jedna rzeka do przekroczenia, gdzieś tu niedługo. Mamy kolejny potok. Tam była też ścieżka w prawo, ale tu jest za dobrze ułożona ta przeprawa. Swoją drogą, zobaczcie, jak tu są przycięte drzewa, więc widać, że ktoś dba o tą ścieżkę, żeby się dało tam bez problemu do góry podejść. Robi się stromiej. No generalnie to dojście do Ciężkiej jest dość wymagające. Trzeba się tu trochę namęczyć i to jest dość istotna zmiana po tym, jak wyglądały poprzednie dwie godziny. No bo przejście przez Białą Wodę to było praktycznie płaskie.
Jak komuś było zimno, to już na pewno tutaj miał się okazję rozgrzać. Generalnie ciężka turnia ma coś tam w okolicach dwa dwieście pięćdziesiąt, więc nie jest szczególnie wysokim szczytem, no ale jest jednym z trudniejszych. My będziemy tam wchodzić drogą za trzy, więc wskazane jest już użycie sprzętu wspinaczkowego. Niesiemy ze sobą linę, uprzęże, buty wspinaczkowe, kości, frędy i inne zabawki. Wiele pewnie tego nie zużyjemy, bo tych trudnych miejsc tam nie ma wiele. No ale myślę, że i tak warto mieć. No jest tego podejścia do Doliny Ciężkiej trochę, ale myślę, że już większość zrobiona. O, to miejsce mi się zawsze podoba. Trzeba tutaj przejść pod takimi lekko przewieszonymi skałkami. Jesteśmy coraz wyżej. Za nami już w sumie ta najbardziej stroma część podejścia. No i sama Dolina Ciężka to powinna być już naprawdę niedługo. A wraz z nią jest szansa, że pojawi się też słońce. O właśnie, mamy słońce, nawet jeszcze przed wejściem do samej doliny. Mamy Dolinę Ciężką. Jest ciężki staw, z przodu masyw młynarza, a sama ciężka turnia to jest położona gdzieś tam. Na dalszym etapie musimy przejść wzdłuż stawu, ciężkiego stawu oczywiście, no i kierować się tam na kolejny próg i to będzie podejście do zmarzłego stawu. Tych zmarzłych stawów to w Tatrach jest naprawdę mnóstwo. Tu będziemy mieć akurat jeden z tych słowackich. Tu jest trochę oblodzeń, więc trzeba uważać, gdzie się kroki stawia. Ale z drugiej strony jest tak, jak mówiłem, w Dolinie Ciężkiej mamy już słońce. Mam też nadzieję, że jak dojdziemy pod trudności wspinaczkowe, to skała będzie już sucha, ciepła i uda się to przejść bez problemu. Póki co tyle by było ze słońca. Schowało się gdzieś za tamte zbocza, ale spoko, na razie nam nie jest jakoś szczególnie potrzebne, bardziej się przyda później. My sobie póki co podchodzimy łatwą trawiastą ścieżką do kolejnego progu. Myślę, że dojdziemy do niego gdzieś w dziesięć piętnaście minut. No a potem pewnie będzie podobna ilość czasu potrzebna, żeby go przejść. Jesteśmy pod progiem. Tu się zaczyna ścieżka, która prowadzi przez niego do góry. Ale zanim tam trafimy, to jeszcze będzie trzeba się przez ten potok przedostać, ale chyba nie będzie to nic trudnego. Poziom wody nie jest jakoś szczególnie wysoki. Kamieni też mnóstwo, więc bez problemu Się udało. Podchodzimy przy wodospadzie. To jest bodajże zmarzły wodospad. Ten próg chyba jakoś szczególnie długi nie jest. Już raz nim kiedyś szedłem. No i w sumie nie ciągnął się jakoś mocno. A za nami w tej chwili tak. Tu jest ciężki staw, więc już odeszliśmy od niego jakieś pół kilometra. Trochę stromo, trochę krucho, ale generalnie nic trudnego. Tu już chyba będzie końcówka, więc jeszcze może ze trzy minuty. No i próg zrobiony. Teraz musimy się dostać na Niżnią Spadową Przełączkę. A żeby to zrobić, to trzeba iść gdzieś tam. Zaraz się nam powinien ukazać zmarzły staw. O, właśnie, już kawałek widać, ale nad taflę schodzić nie będziemy. Lada chwila odbijamy w prawo. Wydaje mi się, że można to zrobić gdzieś tu. O tak, tam są nawet kopczyki. No to kolejne podejście. W sumie nawet jest coś wydeptane. Pniemy się do góry, a staw za nami i zgodnie z tym, co sugeruje nazwa, już faktycznie jest trochę zamarznięty. Dalej to wygląda tak. Wydaje mi się, że trzeba się tam dostać. Są kopczyki, jest głazowisko do przejścia. W sumie nieszczególnie trudne. Po prostu trzeba iść i nabierać wysokości. Strome głazowisko za nami. Od zmarzłego stawu już w sumie spory kawałek zrobiliśmy. Tu już mamy łatwiejszą ścieżkę. No i zaraz chyba się znowu zrobi trochę bardziej płasko. O, jest wypłaszczenie. Teraz trzeba podejść tam. No i już odbić w stronę niżniej spadowej przełączki. Mamy cały czas kopczyki, jakby co. Głazowiska jeszcze kawałek. My na tym etapie obchodzimy masyw ciężkiej turni. Głazowisko się kończy. Teraz po trawkach za koniec tego, nazwijmy to żeberka. No i tam w prawo. No to po trawkach do góry. Nie wiem, jak to jeszcze daleko. Póki co przełączki nie widać. Może się odsłoni za niedługo. Ale tu jest dobrze wydeptane, więc raczej się trafi bez problemu. Widzę, że przełęcz jest gdzieś tam, ale to jeszcze kawał drogi do niej. No dobra, to dalej pod ścianą, w stronę żlebu. Tutaj niby mamy coś takiego ścieżkopodobnego. O, i tam nawet z przodu jest jakiś kopczyk, więc ten odcinek powinno się przejść w miarę sprawnie. No i jest szansa, że za parę minut w końcu zobaczymy, jak wygląda przełączka. Ok, no i zaczynamy podejście po kamieniach.
Aha, no i przełączka chyba tam, trochę w cieniu, co mi się nie podoba, ale może będzie do zrobienia. Jeszcze może z pięćdziesiąt metrów i będzie niżnia spadowa. Końcówka ponownie w cieniu, ale skała wygląda na suchą. Tyle za nami. Ta końcówka już niestety krucha, ale nie zostało jej dużo. Myślę, że się wyjdzie bez większego problemu. No dobra, i co my tu mamy? Trochę śniegu, ale ściana sucha. W sumie to widzę przebieg pierwszego wyciągu. Jakoś trzeba przejść tutaj. On jest za trzy, choć ponoć mocne trzy. No a później już jedynkowy teren na wierzchołek. Dobra, jesteśmy generalnie przygotowani. Ja tu jestem związany, Karola też jest prawie związana. Mamy stanowisko startowe. Pętla na takim średnim głazie, ale jest też friend. Tu jest kostka, więc z tego powinno jakoś fajnie działać. Ja pójdę tędy. Te kilka ruchów na start najgorsze. Potem już powinno być łatwiej. Możemy zaczynać. Ciężka turnia, wyciąg pierwszy. O, tu jest klama fajna.
Bo docelowo na lewo musisz przejść.
Właśnie tak, tak, tak wiem. Okej.
Już
Właśnie.
O.
O. O.
No i chyba zrobione.
I chyba trudności tego szczytu zrobione. No, jakoś taki banalny to ten proszek nie był. Ale to już dalej powinno pójść. Spoko. Dobra. Chyba po trudnościach. Taką ściankę zrobiłem. No i tak szczerze to faktycznie można by tu dać coś na granicy trzy i cztery. Niby oficjalna wycena trzy, aczkolwiek dużo ludzi mówi, że nawet cztery jest bardziej sprawiedliwe. Dalsza część drogi gdzieś tutaj i do góry będzie odbijać. Idzie Karola. Mówi, że trudno jest.
No tak. Ciężko.
Jak się nazywa szczyt?
Ciężka turnia.
Więc musi być ciężko.
No to ten wyciąg skończony. Teraz biorę kolejny. To jest to, tak? Dobra, idę. Uwaga, śnieg. Eee, chyba tam. Okej, gdzie teraz? Chyba tu pójdę. Okej, no to teraz... A, dobra, widzę stanowisko. No dobra, to to było w zasadzie bardzo łatwe. Jak widać, założyłem cały jeden przelot. Okej, to trzeci wyciąg. Gdzieś jakoś tu do góry. U, ciekawe. Dałbym więcej niż jeden. Na pewno więcej niż jeden. Okej. O, są kopczyki dalej. Nie jest ciężko, ale najbanalniejszy teren to też nie jest. No to jeszcze kawałek do góry. Okej, tu jest wierzchołek, więc chyba się udało. Jest wierzchołek. Trochę wspinania tu było. Ja jestem mega zadowolony, bo ten szczyt mi się marzył od dawna. No ale trochę nam tu czasu zajęło, żeby się dostać. Od parkingu to pewnie dobre sześć godzin. No więc bardzo długo nie będziemy tu siedzieć, bo te dni jesienne już też jakieś długie nie są. Jeśli chodzi o widoki, no to tu mamy oczywiście dwa wierzchołki z czterech niżnich rysów. Tutaj są dwa wierzchołki rysów, dwa wierzchołki wysokiej, ciężki szczyt, tam gdzieś przełęcz Waga. Tutaj jest Ganek, Kończysta, Gerlach, Batyżowiecki, Kaczy. Z tej strony widzimy między innymi Staroleśny, Małą Wysoką, Tu jest lodowy szczyt, lodowa kopa, kawałek Durnego, Łomnica, Kołowy, Jagnięcy, kilka wierzchołków Tatr Bielskich. Tu bliżej Szeroka Jaworzyńska, mamy też masyw Młynarza. Tutaj Żabi Szczyt Wyżni, Spadowa Kopa, a dalej Świnica, Kozi Wierch, trochę Orlej Perci. Byliśmy tu dosłownie kilka minut, jest pięknie, no ale już dość późno, prawie trzynasta. A zejście ze szczytu jest niestety dość skomplikowane. Najlepiej by było kawałek zejść, ale Karola się trochę boi, więc będzie trzeba zjazdy wykombinować. Karola będzie zjeżdżać, ja to spróbuję zejść. Karola ma stan. Trzymaj linę. To porządne jest?
No według mnie tak.
Starczyło dotąd. Trzeba zejść tam do kolejnego stanowiska. Ja sobie przebrałem tu już buty, bo ten odcinek też będę schodził, a po śniegu to jednak wolę w zimowych. No to się przynajmniej dobrze stoi. Karola robi zjazd, a później tu już będzie ostatni na przełączkę. No to jadę tą końcówkę. O. Mam! Zjeżdża Karola. No i to jest już ostatnia trudność tak właściwie dzisiejszego wspinania. Trzeba tylko skończyć zjazd, odzyskać linę. No i zostaje niezbyt wymagające zejście tędy. Lina ściągnięta, już złożona. Sprzęt też już ładnie ściągnięty, pogrupowany. Zaraz go wrzucam do plecaka. Okej, to na dół. Jest już czternasta. Mamy do zachodu słońca niestety niecałe cztery godziny. Więc trochę to nam zajęło. No ale warunki też nie były najłatwiejsze. Nie ma co rozpaczać. Byle jakoś dojść do szlaku. Potem już bezproblemowo. Ale tu jest cudowny widok na masyw Wysokiej. W tym miejscu jestem po raz pierwszy i przyznam, że naprawdę robi wrażenie. Fajna lita skała się skończyła. Teraz zostaje schodzenie takim mniej fajnym i kruchym. Oprócz Wysokiej odsłonił się też teraz ganek. No i powiem wam, że ta galeria, uskok galerii wygląda naprawdę przerażająco.
Ja wiem, że tam się da wspinać i nawet nie jest to aż takie super ciężkie, no ale jednak robi wrażenie. Zejście spod żlebu prawie zakończone. Teraz będzie już nieco łatwiej. Musimy się dostać tam, obejść ciężką turnię, no i schodzić do zmarzłego stawu. Ten odcinek jest akurat dość szybki, więc idzie to bardzo sprawnie. Teraz zejście po trawkach, ale na szczęście jeszcze suchych. Tam jest zmarzły staw i powiem wam, że jeszcze kawał drogi do niego. W ogóle ta ciężka turnia to jest jedna z dłuższych wycieczek, jakie sobie można zafundować. Kończymy zejście trawkami. Kolejny etap to będzie głazowisko. Przez głazowisko to sobie idziemy po prostu tak jak puszcza, bez jakiegoś szczególnego kombinowania. Kierunek jest generalnie tam, tu jakby co, kopczyki znaczące zejście. W sumie to jest ich naprawdę sporo. Stąd już dość fajnie widać początek stawu, gdzie musimy się dostać. No i tak na dobrą sprawę to już do stawu naprawdę niedaleko. Okej, to zeszliśmy do łatwej ścieżki. Teraz już reszta jest tylko kwestią czasu. Przed nami dwa progi. Pierwszy lada chwila zaczniemy schodzić. To jest ten, który dzieli piętro doliny ze zmarzłym stawem i to z ciężkim stawem. Ciężki widać już przed nami. Uwaga, zalodzony odcinek. Niestety słońca tu za wiele nie ma, więc trzeba po prostu bardzo ostrożnie schodzić. Taki tam slalom po kruchej ścieżce. No i prawie koniec zejścia tego progu. Zaraz znowu będzie chwila łatwego płaskiego. To teraz przez trawki nad ciężki staw. Robi się już trochę zimno w dolinie. Dni są krótkie. Do zachodu słońca mamy niecałe dwie godziny. Raczej na parking za jasności nie dojdziemy. No ale byle się dostać do szlaku. Potem już bezproblemowo się trafi wszędzie. No i praktycznie wróciliśmy nad staw. Tutaj mamy jego taflę po lewej stronie. A przed nami lada chwila będzie zejście do taboriska. No to schodzimy. No i może w dół to pójdzie szybciej niż do góry. Stromo, ale w sumie jakoś to idzie fajnie. Jeszcze kawałek i powinniśmy dotrzeć do tego potoku, który już w sumie całkiem dobrze słychać. Jest pierwszy strumień i zaraz będzie drugi. Nie dość, że się chwieje, to jeszcze to jest śliskie. I stąd do taboriska jakieś niecałe sto metrów, więc lada chwila wracamy na szlak. Myślę, że w tym miejscu mogę też skończyć ten film. Dla mnie to było jedno z trudniejszych przejść tego roku. Szczyt, o którym marzyłem od dość dawna. Fajnie, że w końcu się udało. Mam nadzieję, że Wam też film z tego przejścia się podobał. A jeśli tak, to już teraz zapraszam na kolejny. Trzymajcie się. Cześć!